BIM trzysta sześćdziesiąt Docs pozwala na analizę porównawczą różnych wersji modeli z uwzględnieniem zbrojenia. Przygotowaliśmy model. Jest to ściana zazbrojona powierzchniowo koszami zbrojenia. Przygotowaliśmy cztery wersje modelu. Pierwsza wersja, tak jak widzieliśmy w modelu Revit. Druga wersja ze skasowanym jednym elementem w postaci kosza zbrojenia. Wersja trzecia z koszem, ale rozbitym. Wersja czwarta i dwa, dwa elementy zbrojenia zostały zmienione. Porównajmy teraz te wersje. Na początek wersję pierwszą oraz wersję drugą. System poprawnie rozpoznał zmianę. Pięć elementów zostało usuniętych. Cztery jako zespoły zbrojenia i jeden jako zespół zbrojenia powierzchniowego. Porównajmy teraz pierwotny model oraz model, w którym kosz zbrojenia został rozbity. Proszę zwrócić uwagę, iż nastąpiło dziewięć zmian. Pierwszą z nich jest rozbicie kosza zbrojenia. Rozbicie to spowodowało zmianę I D elementu. Jest to zmiana wychwycona przez system i jest to jak najbardziej poprawne działanie. Porównajmy teraz wersję trzecią oraz wersję czwartą, gdzie ten sam model został zmieniony. Właściwie zespoły prętów zostały edytowane. Proszę zwrócić uwagę, iż dwa zespoły prętów pionowych zostały zmienione.
Widzimy różnicę pomiędzy wersją trzy a wersją cztery. Taki sposób wizualizacji umożliwia łatwą analizę organoleptyczną. Przydaje się to szczególnie na budowie, gdy przyszła nowa rewizja dokumentacji. Jesteśmy w stanie w łatwy sposób stwierdzić, czy zbrojenie, które już zostało zamówione, jest na budowie, przyda się przy zmienionych figurach. Proszę zwrócić również uwagę, iż została zanotowana zmiana objętości zbrojenia. Jest ona jednak widoczna dla poszczególnych zespołów prętów. Pobierając w formacie Excel raport, jesteśmy w stanie przy pomocy prostego skryptu lub też formuły Excel uzyskać całkowitą zmianę objętości zbrojenia w całym modelu. Jest to szczególnie przydatne przy bardzo skomplikowanych modelach. W ten sposób możemy ograniczyć znacznie czas nad analizą poszczególnych arkuszy z zestawieniami zbrojenia. Właściwie w kilka minut jesteśmy w stanie uzyskać całkowitą zmianę objętości zbrojenia w całym modelu.